Drodzy Państwo, jedyni niepowtarzalni w całej galaktyce, Powsigirkowianie, chodźcie do nas.
Chodź, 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 chodź.
Powsigirkowianie.
Może tak być. Możemy, możemy się poczęstować?
Powsigirki dotarły? Oczywiście.
Tak, tak, bierzcie, siadajcie.
Czym chata bogata?
Bierzcie z tego wszyscy. Powsigirki, siadajcie.
Działa, działa.
Siadajcie, zapraszamy.
Raz, raz. O, możemy posiedzieć.
O.
Przynieśli nam, przynieśli nam wodę.
Przyda się. Cały dzień stoimy.
Przynieśli nam wodę chociaż zainteresowali się.
Obiecali nam krzesła, a nie dali.
Drodzy Powki, Fiki, Wirczanie, powiedzcie nam, co wy robicie w ogóle w życiu dla wszystkich tych, którzy tam się właśnie zgromadzili licznie, a nie wiedzą, kto to jest.
Panie przodem?
Nie, ja tobie oddam głos.
Dobrze, no my sobie w życiu trochę staramy się jeździć na motocyklu. No i żyć.
Bierzemy przykład z tych, co jeżdżą więcej, także dziękujemy za inspirację.
Tak. Dlatego też tu jesteśmy.
Tak, ale, ale staramy się jeździć i będziemy na pewno tego robić więcej.
Właściwie to jeszcze bym powiedział, że staramy się po wsi giżyć.
To w ogóle jest fajna nazwa, Powsigiżyć.
Wiecie, wiecie co są giry, bo rozumiem, że to chodzi o stopy, nogi, tak?
A żeby...
No to widzę, widzę, że Poznań, okolice.
Czyli wy po, po wsi, czyli chodzicie po wsi.
Po wsi.
Czy po wsi nogi?
U nas na wsi, na południu mówi się po wsi nogi.
Jeżeli... Dobra, jeżeli y, zjeżdżanie na trasy offroadowe można nazwać po wsi i giry mamy, czyli nogi, to troszkę tak.
No to powiedzcie naszym tutaj licznie zgromadzonym gościom, gdzie warto wybrać się na motocyklowy urlop, bo wiem, że z tego jest, w tym jesteście mocni.
Y, ale z tego, co się orientuję, mamy niecałe piętnaście minut.
Człowieku, czas jest z gumy za tym stołem.
No dobra, to top, top trzy.
No dobra, to trzeba się roz, rozsiąść.
Jak wiemy, my po Europie jeździmy, ale w Polsce ja uważam, że takimi, nie to ja powiem o dwóch. Kaszuby i Ściana Wschodnia. To są miejsca, które mnie urzekły.
To ja trochę poza Polskę w takim razie teraz, chociaż w Polsce jest jeszcze bardzo dużo innych miejsc, ale w Europie pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jednak trasa Wielkich Alp.
A to fajna trasa jest. Troszeczkę jeździliśmy, rozbijaliśmy się z panem Piotrem po Alpach. A A, bo my to tam w kapturach jeździliśmy.
A nie spotkaliśmy was.
Bo oni wtedy na skuterze byli w Rumunii albo w Albanii.
A powiedzcie mi, o czym opowiadacie dzisiaj tutaj na targach motocyklowych naszym licznie zgromadzonym gościom?
No, dzisiaj przede wszystkim będziemy chcieli zachęcić wszystkich tych, którzy jeszcze nie jeżdżą. E, albo kobiety, które jeszcze nie jeżdżą, a ich mężczyźni by chcieli, żeby, żeby zaczęły. No i opowiemy o top dziesięć miejsc po Europie, które my polecamy.
A resztę powiedz ty, dlaczego jeździsz na moto?
No to są duże umiejętności jednak tej osoby, która chce, żeby z nim jeździła, także dzisiaj troszkę o tym opowiemy. Nie będziemy zdradzać tutaj, bo chcemy Was trochę zachęcić też, żebyście przyszli na nasz panel. Ale to na pewno są umiejętności tej, tej drugiej osoby, która już jeździ, a o tym trochę szerzej już będzie na panelu.
I co? I będzie, że teraz tak specjalnie to pytanie zadałem, co? Żebyś mnie pochwaliła publicznie?
Czyli to ty odczarowywałeś te motocykle?
No, tak twierdzi.
No to znaczy, że chyba zrobiłeś to umiejętnie.
Y, tak, i to jest chyba najważniejsze słowo.
No to, drodzy panowie, słuchajcie teraz, jak umiejętnie odczarować motocykle u kobiety.
Hmm, nigdy nie ma jednej odpowiedzi, bo to zależy od tej kobiety. Ale ja robiłem to krok po kroku, nie wrzucałem na głęboką wodę. Najpierw jako plecaczek, później, no Agnieszka zresztą, ona szybko łapie bakcyla, więc
Czyli na plecaczku guma do góry i przez skrzyżowanie na czerwono.
tak mniej więcej.
Tak myślałem.
Słuchaj, wiesz, ja, jest, ja jestem plastyczna po pierwsze, więc się da, łatwo mnie tutaj dało ulepić, ale w pewnym momencie, wiesz, on mówi od tego plecaczka, że zaczął, ale on tak wolno jeździ, że stwierdziłam, że muszę się przesiąść na swój motocykl, bo nie dało rady z nim jeździć dłużej.
To, to było moje następne pyta- pytanie, czy na jednym, czy na dwóch motocyklach.
Tak, na dwóch i skoro ja tak wolno jeżdżę, to, to od wtedy jeździmy w ten sposób, że prawie zawsze jadę pierwszy, no bo trzeba ją stopować.
Zmulą pałę po prostu.
Natomiast, drogie kobiety, to jest tak, że był jeszcze drugi powód, dla którego się zdecydowałam wsiąść na własne moto, bo teraz mam do własnej dyspozycji dwa swoje kufry na bagaże.
I to też jest chyba słowo klucz, bagaże podczas wyjazdu. Dziewczyny tutaj kiwają głowami, tak, tak, tak. Nigdy tego miejsca na bagaże nie jest za dużo, a z drugiej strony trzeba się też umieć spakować na dłuższy wyjazd, żeby jednak y, mieć wszystko, co potrzeba. No i żeby ten motocykl jeszcze jakoś się prowadził.
Ale zapraszamy, bo temat top dziesięć, no i właśnie jak zacząć i my będziemy gorąco zachęcać do podróżowania, także, także zapraszamy. I w ogóle bardzo dziękujemy, bo to jest dzisiaj, słuchajcie, nasz debiut targowy. Ja jestem trochę zestresowana, także liczę na, na wsparcie.
A nie widać. Nie widać. Ja bardziej jestem zestresowany tym gościem po tym Bałkan Burgerze, czy co on tam zeżarł, czy to wytrzyma.
Ja cały czas dochodzę do siebie.
Ale muszę Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo to jest bardzo ważne, troszkę o spełnianiu marzeń. Ja wiem, że dla osób, które są tutaj po raz któryś, to może będzie banalne, ale ja w zeszłym roku, kiedy byłam tutaj gościnnie i przechadzaliśmy się i było tyle wspaniałych osób, ja mówię do Dawida, Dawid, ja bym tak chciała. No i jesteśmy. Także można, to było moje marzenie, także dziękuję Wam bardzo, bo zaproszenie super.
No, jejku, stanąłem rumieńcem. Czy my spełniliśmy to marzenie? Dobrze? Nie, my nie mieliśmy nic w tym, w ogóle wiesz, generalnie zero.
Słuchajcie, fajnie, że jesteście, fajnie, że jeździcie, fajnie, że macie taką pozytywną energię i że chcecie zarażać ludzi pasją do podróżowania na motocyklu, no bo to jest jedna z piękniejszych rzeczy, jakie można robić w siodle. Więc y, uderzajcie za chwilkę już tam wszyscy, którzy mnie słyszą, do sali, sali doznań. O, dobrze widzę, sala doznań. Tam będą się dziać doznania mocno podróżniczo-turystyczne.
I jeszcze tytułem końca powiedzcie tylko, gdzie was znajdziemy w sieci, żeby tutaj wszyscy zgromadzeni licznie mogli was zaobserwować.
Nazwa jest na tyle nietypowa, że gdzie nie wbijecie Powsigirki, to nas znajdziecie, ale no, największą aktywność koncentrujemy na YouTubie.
O, super, czyli są filmy, które można oglądać i pasjonować się waszymi podróżami.
Zapraszamy serdecznie.
Bardzo Wam dziękujemy, pędźcie i ustawiajcie się tam już pod tą salą doznań i dajcie fajne doznania odwiedzającym. Bardzo Wam dziękujemy. To była super
Dzięki.
Dziękujemy.
sprawa Was poznać.
I kolejny raz powiemy, tak trza żyć.
Tak trza żyć, panie Piotrku.